Witam. W dzisiejszym filmie omówimy sobie, albo powiemy, ile powinien spalać nasz kocioł na dobę. I powinienem zakończyć tak naprawdę na tym cały nasz dzisiejszy test, to pokazanie, ile powinien palić. Powinienem powiedzieć, że tyle, ile wsypiecie, tyle spali, ale stwierdziłem, że nie. E, troszkę porozmawiamy na ten temat, bo myślę, że jest to bardzo ważna kwestia i wiele osób sobie zupełnie nie zdaje sprawy, jak to wygląda. Ale słuchajcie, na wstępie zachęcam Was do subskrypcji kanału. Warto subskrybować, myślę, że kolejny jakiś tam konkurs zorganizujemy niebawem, jakiś sterownik będzie do wygrania, bo troszkę tego mam, tak więc myślę, że podzielę się z Wami. Zajrzyjcie oczywiście na moją stronę c o kamar kropka p l, właśnie gdzie kupicie ekogroszek na zimę, pelet. No, według mnie sezon już w pełni otwarty, musimy dość dobrze grzać, dlatego też i taki dzisiejszy test właśnie się pojawi. Ile powinien nasz kocioł palić? To jest bardzo ważne e, tutaj zagadnienie. Tak naprawdę, jak widzicie sobie teraz ukryłem troszeczkę, żeby zaraz Wam pokażę, e, co tutaj wychodzi. Jak widzicie, znowu mamy tabelkę w Excelu, e, pokazane pokrótce co, jak i wpływ na spalanie domowe. Ja wymieniłem dwadzieścia podpunktów, ale je sobie zaraz omówimy. Słuchajcie, omówmy sobie to, co dla nas ważne, czyli pokażę Wam, żebyście mogli zobaczyć. Dobra, mamy. Co musimy wiedzieć? No, wartość opałowa. Przyjmijmy, że nasz węgiel, który mamy, ma dwadzieścia siedem megajouli. Dodatkowo mamy standardowy kocioł, powiedzmy dziewiętnaście kilowatów. E, takie przeciętne, wiadomo, czym większe to to spalanie jest inne. I co? I maksymalne spalanie dobowe też sobie zobaczmy, co nam pokaże. Zobaczcie. Wiele osób pyta mnie, panie Kamilu, ile powinien palić mój kocioł na dobę? No, jak ja mam wam to powiedzieć, ile wam powinien palić kocioł na dobę? Zobaczcie, maksymalne spalanie. Ja wam maksymalne powiedzieć, jeśli macie dobrane wszystkie parametry dobrze, czyli e, nawęglanie, powietrze do tego nawęglania i potrzebujecie pełne dziewiętnaście kilowatów, zaznaczę z waszego kotła, że on będzie non-stop pracował na pełnej swojej wydajności, no to może spalanie być aż sześćdziesiąt kilogramów. Ktoś powie nierealne. No to jest czysta matematyka, tutaj czysta matematyka i fizyka i tu nic tak naprawdę więcej w tym nie ma. To jest wszystko wyliczenia i to nie jest jakieś moje wymysły, że ja sobie to skądś zmyśliłem.
Nie, to jest po prostu czysta matematyka. Skoro z wartości megajoule musimy przeliczyć znowu na kilowatogodziny, bo to jest dla nas wyznacznikiem. Megajoule dla nas nie mają znaczenia, tylko powinno być kilowatogodziny. Przy pelecie już jest to podawane dość mocno, że to są kilowatogodziny. No przy niestety jeszcze węglu podawane są megajoule. Ale z kilowatogodzin robi nam się tak naprawdę cała energia. Był o tym już film jeden, ale teraz o spalaniu dobowym. I średnio do dziewiętnastu kilowatów, żeby on osiągnął przy mocy dwadzieścia siedem megajouli, potrzeba dwa i pół kilograma na godzinę spalić. Tak więc wydaje mi się to, to przeliczając na dwadzieścia, razy dwadzieścia cztery godziny, jak on by chodził, zaznaczę, z pełną mocą, da nam wynik sześćdziesiąt kilogramów. I mówimy tu o palniku, nie o kotle samym, bo to palnik generuje moc i dopiero z palnika yy, wymiennik nasz, nasz kocioł odbiera tą energię. Tak więc film będzie dłuższy, wiem, ale myślę, że powinniście to wiedzieć. Zobaczcie, co się zmieni, jak kupimy gorszej jakości paliwo. dwadzieścia dwa megajoule. Robi się już spalanie dobowe na poziomie siedemdziesiąt cztery kilo. Ok, idąc tym tropem dalej, zmieńmy sobie nasz kocioł, że mamy dwadzieścia pięć kilowatów. Zobaczcie, co się robi. Spalanie dobowe na poziomie stu kilogramów. Ile to jest? No, sami widzicie, to jest czysta matematyka. Ja tutaj mówię, przy wartości dwadzieścia dwa, ale co się z nim robi? dwadzieścia dziewięć dajmy. Takie węgle też są. Robi się już siedemdziesiąt cztery. Maksymalne. Ja nie mówię, że on tyle będzie palił wam, ale tyle może wam maksymalnie spalić. Jak mi ktoś dzwoni, panie Kamilu, mam problem, bo mi kocioł za dużo pali. No i pytam się, jaki ten kocioł, ktoś mówi dwadzieścia pięć kilowatów, no ile panu pali? No dwadzieścia pięć kilo na dobę. No gdzie to, gdzie do tych siedemdziesięciu czterech? Według mnie wszystko w normie. Dodatkowo, omawiając to, zaznaczam, jeśli macie popiół wypalony, wszystko jest ładnie w kotle, to nie szukajcie przyczyny, że kocioł wam za dużo pali, bo tyle wasz dom potrzebuje. To nie jest tak, że e, ta energia ucieka, chyba że no, uciekać ona ucieka, ale to zaraz do tego dojdziemy. Spo- sprawdźcie sobie wasze zaizolowanie rur, to wszystko tak naprawdę, bo tak jak widzicie, maksymalnie on może tyle spalić i jeśli tyle potrzebuje. Ja nie mówię, że będzie wam tyle palił, ale przypuszczalnie średnio licząc, że wasz dom ma zapotrzebowanie na energię, ciężko powiedzieć, bo każdy dom jest różny. sześć, sześć kilowatogodzin. Zobaczcie, to już jest tylko siedemnaście kilo i tyle może wam palić. Przy wartości opałowej dwadzieścia dziewięć megajouli. Dajmy sobie dwadzieścia dwa i zobaczcie, robi się już dwadzieścia trzy kilogramy. Według mnie to jest, yy, mówię, taki krótki, prosty kalkulator dla Was zrobiony, żebyście widzieli, jak to wpływa na Wasze spalanie dobowe. Tylko mówię, to jest sześć kilowatów, zależy ile Wasz dom potrzebuje, to trzeba wyliczyć. To nie jest takie, że e, przyjmiemy, że to będzie sześć i, i o panie Kamilu, bo mi tyle powinien palić. Nie, tak nie jest.
Przyjmijmy sobie, że mamy kocioł standardowy, około dziewiętnastu kilogramów, kilowatów i robi się siedemdziesiąt cztery kilogramy maksymalnie, zaznaczę, jeśli by chodził z pełną mocą. Ostatnio będąc u klienta przy kotle takim dużym, sto kilowatów, zobaczcie, co się zrobi. sto kilowatów i patrzcie, co się robi przy wartości dwadzieścia dwa. Dajmy mu dwadzieścia cztery, że ma ten węgiel. Zobaczcie, spalanie dobowe prawidłowo, maksymalne powinno być na poziomie trzysta sześćdziesiąt kilogramów dobowo. K- chwila milczenia chyba, bo sami widzicie, to jest tak naprawdę czysta matematyka i spalanie na godzinę, zobaczcie, piętnaście kilogramów na godzinę może nam taki potwór spalić. Zaznaczam, że to jest węgiel, który ma dwadzieścia cztery, no może mieć dwadzieścia osiem, no i to spalanie, wiadomo, wtedy się zmienia, dlatego wpływ na spalanie dobowe tak naprawdę tutaj, sami widzicie, jest w ten sposób. Czyli megajoule akurat nie, ale wartość w kilowatogodzinach. Ale powiedzmy, że ogrzewamy peletem, tak? Dajmy sobie standardowy pelet, osiemnaście i to jakiś tam certyfikowany. Wartość w kilowatogodzinach mamy pięć. Zobaczcie, co się robi przy no, waszym normalnym domku. Powiedzmy, że mamy znowu jakąś tam piętnastkę kocioł w tym momencie. Robi się siedemdziesiąt dwa kilogramy peletu na dobę. Tyle wam może maksymalnie spalić. Przy kotle piętnaście kilowatów zaznaczę, tak? Więc e, nie ma czegoś takiego, że ktoś do mnie zadzwoni i powie, że mu dużo pali. Nie, jeśli się mieścicie w tej normie, której wam teraz pokazuję, czyli przy, przy, przy kotle, a mówię akurat piętnaście i przy y, paliwie pelet, do siedemdziesięciu dwóch jest to normą. I nie szukajcie przyczyn bardzo często w tym, że e, mówię, macie, macie tutaj bardzo duże spalanie. Tyle wasz dom potrzebuje energii. Kocioł to jest nic innego jak on ma wam dostarczyć straconą energię, która jest, wynika z, pozio- z poziomu wyziębienia waszego domu czy, czy innych czynników. Ale słuchajcie, to jest jedno. Ja wam pokazuję tu kalkulator, maksymalnie spalanie, to wszystko. Ale zobaczcie, wpływ na spalanie dobowe. Co ma wpływ? Ja wymieniłem tylko dwadzieścia czynników. I to tak od ręki. Temperatura w pomieszczeniach. Tu już nie ma kalkulatora do tego, bo to będzie indywidualnie tak naprawdę wszystko trzeba by wyliczyć bardzo dokładnie matematycznie, ale to oczywiście też kiedyś zrobię coś takiego. Zrobię taki może kalkulator, postaram się. K- e, temperatura w pomieszczeniu. To ma ogromne znaczenie, ile będzie wam palił, bo nie, nie wiadomo, czy jeden lubi dwadzieścia jeden, drugi dwadzieścia cztery. Skąd ja mogę to wiedzieć, jak ktoś do mnie dzwoni? Do, drugie, temperatura zewnętrzna. Temperatura zewnętrzna ma też ogromny wpływ na spalanie wasze dobowe. Nie wiadomo, ile jest na zewnątrz, czy minus pięć, czy plus piętnaście.
Dodatkowo kocioł. Kocioł ma następne bardzo duże znaczenie. Czy macie piątej klasy, czy macie trzeciej, pozaklasowy? Jaka sprawność waszego kotła jest? Czy jest czysty, czy jest brudny, bo to ma wpływ na spalanie? Nie wiem, po prostu to jest bardzo dużo, to jest trzeci czynnik, dalej idąc. Instalacja, zawory czterodrogowe. To ma kolejne znaczenie do tego, jak wasz po prostu będzie pracował kocioł, z jaką mocą. Ja nie wiem, czy macie ocieplone rurki, czy macie, tak jak w moim przypadku, kocioł w drugim zupełnie budynku, który mm, ogrze- e, idzie ziemią. Może w ziemi macie niezaizolowane, bo takie przypadki już e, słyszałem, że e, tutaj jeden z producentów jedzie na, na problem, bo jest duże bardzo spalanie dobowe, a przez środek podwórka e, w środku zimy idzie jedna pręga wytopionego śniegu, e, bo, bo rury niezaizolowane. No, do takiej paranoi dochodzimy. Kolejne, grzejniki. Ja nie wiem, czy macie jakieś stare żeliwne, czy macie jakieś nowe aluminiowe. To ma duży wpływ na oddawanie energii. Kolejny idąc etapem, ocieplenie budynku. Macie co? Piątkę styropian bez ocieplenia, mury metrowe, półmetrowe, wełną, dwudziestką, piętnastką ocieplone, czterdzieści centymetrów, jak ktoś termos robi z domu. To ma wpływ. Jakie okna? Jednoszybowe, dwuszybowe, trzy, trójszybowe? Też nie wiem. Ile okien w domu? Czy macie okna balkonowe? To ma wpływ. Dalej, jakie drzwi? Skąd ja mogę wiedzieć, czy macie drzwi jakieś nowoczesne, antywłamaniowe, super szczelne? Nie wiem, czy macie jakieś robione przez lokalnego stolarza. Ilość drzwi w domu to też ma wpływ. To jest, dochodzimy dopiero do dziesiątego e, podpunktu, co ma spalanie z tego, co ja wymieniłem. Dalej idąc. Ilość osób w domu. No, ktoś powie, no ale jaki to ma wpływ? No jaki? No taki, że każdy dorosły człowiek e, w pełni zdrowy ma temperaturę trzydzieści sześć i sześć i to jest chodzący kaloryfer. Tak więc e, no, to wszystko ma tak naprawdę wpływ na, na spalanie. Boiler. Ja wiem, czy, czy macie w domu dziesięć osób, czy macie dwie osoby, boiler sto czterdzieści, dwieście, trzysta litrów. To ma wpływ na spalanie. Ile razy się kąpiecie? To ma, to ma wpływ, dalej idąc. Ile promienników ciepła? Promienniki ciepła, czyli telewizory, drukarki, laptopy, kuchenki, kuchenki mikrofalowe, żarówki. Wszystko oddaje ciepło. I dzięki temu możecie zmniejszyć spalanie w domu tak naprawdę. No to takie abstrahując trochę, ale tak jest. Dalej idąc, wentylacja. Wentylacja też ma bardzo duże znaczenie, czy macie wentylację prawidłowo zrobioną w domu, czy też nie. Ale dalej, piwnica. No, czy macie, jak nie macie piwnicy, jak macie słabo ocieploną podłogę, spalanie wam będzie rosło. No, tak niestety jest. Dalej, strych. Wiele osób ma strych, pomyśli, no nieocieplony, nie nic. Też ma wpływ na spalanie dobowe, bo skądś to zimno się do domu dostaje.
Dalej, ile metrów kwadratowych? Metry akurat tym troszeczkę nie do końca, bo tutaj bardziej kubatura pomieszczeń, bo to, że macie na przykład sto czterdzieści metrów domek, to nie ma nic do znaczenia, bo możecie mieć kamienicę, w której macie sto czterdzieści metrów i wysokość po cztery metry. To ma znaczenie. Dalej, o, jakie ogrzewanie, jakie ogrzewanie? Podłogowe, kaloryfery? Kolejny temat, który wpływa na wasze spalanie dobowe. Dalej, jaki węgiel? Właśnie wartość opałowa. To jest kluczowym bardzo elementem. Tak więc ja wymieniłem tutaj tylko dwadzieścia, ale możemy tak naprawdę zacząć wymieniać i wymieniać i wymieniać i dojdziemy do jeszcze wielu. I dlatego jak ktoś pisze, że ile powinien palić, jeszcze widziałem takie gdzieś na forach niestety na Facebooku, ile powinien palić piec na ekogroszek. No i teraz się domyślmy, jaki ma opał, jaką ma e, moc kotła. No to słuchajcie, no nie, nie dochodźmy do paranoi, bo to już w tym momencie doszło do paranoi, ile powinien palić nasz kocioł. Wiadomo, każdy by chciał, żeby palił jak najmniej, bo to są wasze pieniądze, które uciekają. Ale myślę, że tutaj powinniśmy się troszkę w to zagłębić, bo tak jak mówię, no czytając, ile powinien palić piec na ekogroszek, to słuchajcie, no ja nie wiem, czy ja mam to się śmiać, czy płakać z tego powodu, bo to jest, doszło do takiego troszeczkę chorego systemu, bym powiedział, ile powinien nasz palić. I, i powiem wam tak, jeszcze, bo jak wiecie, pracuję jako serwisant kotłów, pewien instalator gdzieś tam założył kocioł do klienta, ten klient dzwoni z wielkimi pretensjami, wie pan, bo mi za dużo kocioł pali. No to pytam, jaki kocioł, czy coś więcej, no to ktoś mi tam odpowiada, pamiętam wtedy, że to była piętnastka i mu pali chyba tam osiemnaście kilogramów na dobę ekogroszku. Przeliczmy sobie nawet, biorąc naj, najbardziej kaloryczny jakiś tam węgiel, że ma trzydzieści megajouli, e, moc kotła piętnaście, no to jest czterdzieści trzy kilo, gdzie, gdzie, gdzie? osiemnaście mu pali do czterdziestu trzech. Ma jeszcze spory zapas. Tak więc, yy, bo mu instalator powiedział, że on powinien palić dziesięć kilo na dobę. No, ja nie wiem, skąd to instalator wziął. Instalator hydraulik bardziej, no bo instalator by takich rzeczy nie powiedział raczej. Tak więc, no, do, dochodzimy do takiego konsensusu tego wszystkiego. Zobaczcie, dwadzieścia dwa megajoule sobie zróbmy, że ma węgiel i co się robi sześćdziesiąt prawie kilo dobowo. Tak więc e, według mnie nie szukajmy często przyczyn w tym e, i nie pytajmy, nie zadawajmy takich głupich e, pytań, bo to są głupie pytania. Ile powinien palić piec? Piec na ekogrosze, no kocioł, nie piec, bo zaznaczę, że to mam piec to jest co innego, a kocioł to jest co innego. Kocioł, zaznaczam kocioł, ma, macie mówić, a nie piec. Ile powinien wasz palić kocioł na ekogroszek? Słuchajcie, doszło do takiej paranoi, że każdy, wiadomo, szuka tych oszczędności, ja to rozumiem, ale zadajmy sobie czasem pytanie, jak ktoś ma odpowiedzieć na to pytanie. Ja wymieniłem tylko dwadzieścia czynników. Tylko. Tylko dwadzieścia czynników, które, a możemy dodać do tego jeszcze więcej.
Czy mamy rolety w oknach? No to wszystko ma wpływ na słonecznienie, czy mamy dzień słoneczny, czy mamy mniej słoneczny. To już dwa elementy kolejne wymieniłem. Ile mamy mebli w domu, to też będzie miało znaczenie, znaczenie, bo tu się kubatura nasza zmniejsza. No słuchajcie, tak więc taki prosty według mnie test pokazujący, żebyście sobie uświadomili. Nie zadawajcie głupich pytań, ile powinien palić piec na ekogroszek, kocioł na ekogroszek. Bo prawidłowo ja wam nie, nie udzielę takiej informacji, bo takowej nie ma. Nie ma takowej informacji. Ja nie wiem, czy macie sto pięćdziesiąt metrów e, i, i tak naprawdę grzejecie, nie wiem co, mury same, bez okien, bez niczego? Skąd ja mogę to wiedzieć? Bo ktoś mi powie, no ale ja mam okna. No ale ile masz drzwi? A może drzwi nie masz? No nie wiem, no słuchajcie. Dlatego mówię, e, długo się zbierałem, żeby nagrać taki film, e, bo to jest temat, temat rzeka, bym powiedział, i temat, który niejednemu pewnie sens, spędza sens powiek, bo e, szuka, szuka tych oszczędności. Ja to rozumiem, każdy powiedzmy na pieniądzach nie śpi, szuka tych oszczędności, ale zadajcie sobie pytanie, nie zadawajcie głupich pytań, bo to są dla mnie bardzo głupie pytania w tym momencie, ile powinien palić piec na ekogroszek. Jeszcze żeby to było cokolwiek sprecyzowane. I dlatego ten film też powstał właśnie o tym, bo mówię, nie wiem, nie wiem jak się do tego wszystkiego ustosunkować, jak się do tego odnieść, jak ja mam wam udzielić informacji, ile wam może pali, ile powinien palić. Nie ma czegoś takiego, ile powinien palić. Wybijcie sobie to pytanie z głowy, nie ma czegoś takiego. Tak więc mam nadzieję, że nie uraziłem nikogo też tym tematem, tym co powiedziałem, bo pewnie wielu osób sobie zdaje sprawę, że to ma ogromny wpływ, to wszystko co podałem, plus do tego, tak jak wspomniałem, to, że mówię, głupia izolacja ścian, no to wszystko, to wszystko no, ma wpływ, omawialiśmy to. Jak macie wypalony popiół, ładny popiół w popielniku, nie macie niedopałku w popielniku, zaznaczę, wszystko wam ładnie się dopala, pali wam fajnie, to tyle musi spalić. I czy to będzie piętnaście kilo, czy to będzie trzydzieści pięć, czterdzieści kilo, to tyle po prostu wasz dom potrzebuje energii, żeby utrzymać zadaną temperaturę. I kocioł wam to dostarcza. Tak więc to, to, bo tak jak wspomniałem, jeśli macie wszystko ok w kotle, to tyle musi palić i tyle będzie palił. I tutaj nic nie zrobicie. Nie szukajcie. Jeszcze wiadomo, no tutaj e, mo- można w ustawieniach czasem szukać, że e, jest po prostu za duży nadmuch czy coś, większa strata kominowa się generuje. Ale to jest jedyne, co możemy szukać. Po prostu szukajcie przyczyn w tym, jak wam dużo pali, według was dużo pali, bo tak jak mówię, dużo to jest pojęcie bardzo względne. Jeśli wa- tak, poszukajcie w waszym domu winy, a nie szukajcie winy w opale, nie szukajcie winy w kotle.
No w kotle też szukajcie winy, no bo jeśli nie czyścicie kocioł przez dwa miesiące, bo takowe przypadki też już widziałem, no to słuchajcie, no tyle, tyle wam będzie palił. I nikt wam tu przy tym nie pomoże. Jeśli sami nie wyczyścicie kotła, nie zadbacie o jak najlepszy odbiór e, ciepła z palnika właśnie poprzez wymiennik, to tutaj nic tak naprawdę, nikt, nikt za was tego nie zrobi. Słuchajcie, dobra, e, prze, przeminęło z wiatrem, że tak określę już to wszystko. E, nie, nie, nie zadawajmy sobie głupich pytań. E, ja wam pokazałem bardzo prosty kalkulator. Jak ktoś ma pytania, czy chce, żeby to gdzieś udostępnić, mogę wam gdzieś tam postarać się wrzucić, e, żebyście sobie mogli pobrać. Zobaczycie, może uda mi się kiedyś zrobić taki kalkulator właśnie biorąc te wszystkie rzeczy pod uwagę, tak jak właśnie jest jeden i zobaczymy wtedy. Ale to na razie mówię, słuchajcie, nie ma co. E, taki krótki, krótki, bardzo długi film niestety, ale według mnie wymagał omówienia tego dość dokładnie. Słuchajcie, na dziś tyle. Jeśli macie pytania, piszcie, komentujcie, może się nie zgadzacie z tym, co mówię. Co? Zasubskrybujcie kanał, dajcie obowiązkowo kciuka w górę, zajrzyjcie oczywiście na moją stronę c o kamar kropka p l, gdzie kupicie ekogroszek właśnie na zimę. Te wszystkie kalkulatory, które były, ja postaram się jakoś umieścić tam na stronie, ale na pewno nie będzie to dzisiaj czy coś. No muszę popracować troszkę nad tym, a mam troszkę pewnych swoich obowiązków. Tak więc słuchajcie, na dziś tyle. Trzymajcie się, cześć!